A z nami jest już kierowca Lotus Subaru Poland Rally Team, Wojtek Chuchała. Witaj, Wojtku.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy.
Kierowca coraz bardziej doświadczony. Rozmawiamy już kolejny raz. Broda widzę rośnie, doświadczenie <laughs> rośnie.
Starzejemy się.
Starzejemy się, kolejne miesiące płyną, lata płyną w zasadzie. Pamiętam, jak rozmawialiśmy jeszcze pierwszy raz. Twoja broda jest coraz dłuższa i pamiętam, że no to może być taka oznaka tego, że masz coraz lepsze doświadczenie, coraz większe doświadczenie w szybkiej jeździe samochodem. Czy czujesz się kierowcą pod koniec tego sezonu 2011, kierowcą, który no już jakoś zaczął rozumieć Subaru Imprezę, samochód czteronapędowy i no i może ten samochód dowozić na coraz wyższych pozycjach do mety?
No pewnie i będę się starał to robić. Jak najbardziej czuję się zupełnie innym kierowcą jak na początku tego sezonu. Z całą pewnością cały sezon i dość duża liczba kilometrów wiele pomogły mi, wiele pomogły nam się tutaj zgrać z samochodem, także czuję się o wiele, o wiele pewniej i już jakby z jakimiś poważniejszymi założeniami mogę wchodzić w ten nowy, przyszły sezon. Także myślę, że jak najbardziej <laughs> z tą brodą trochę doświadczenia mi przyszło, no.
A ta broda zostanie na przyszły sezon, czy to jest taki na sezon 2011 taka...
No nie, już bym strasznie staro wyglądał, dlatego musiałem trochę się odmłodnić tutaj i musiałem się ogolić, no.
Aha, dobrze, więc w sezonie 2012 być może będziesz także ogolony, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wojtku, czy na początku roku 2011, kiedy no, wszystkie duże zmiany zaszły, kiedy no, okazało się, że będziesz kierowcą Lotus Subaru Poland Rally Team, kiedy wsiądziesz do samochodu czteronapędowego, czy troszeczkę przed pierwszym występem, no tak zwyczajnie nie stresowałeś się?
Znaczy ja myślę, że przed każdym jakimś tam rajdem jakiś delikatny stresik zawsze jest.
Przed rajdem rozumiem, ale to dosyć duża zmiana i no, nie ukrywasz, że na pewno duże oczekiwania także, nie wiem, od sponsorów, od kibiców.
<laughs> No.
No i jak ten Wojtek sobie poradzi? I różne głosy takie przychodziły, że Wojtek będzie chciał bardzo szybko pokazać, że jest piekielnie szybkim kierowcą, że ma ogromny talent. No i wtedy różne rzeczy się mogą dziać, prawda?
No fakt faktem ciężko było przełamać te pierwsze lody, te pierwsze rajdy były dla nas <laughs> no nie do końca udane, mimo tego, że udało nam się osiągać nawet niezłe tempo, trzeba przyznać, jak na pierwsze starty. No ale chyba za bardzo jednak chcieliśmy się pokazać z dobrej strony. No i zdarzały się te głupie błędy. Też troszkę się musieliśmy nauczyć tego porządnego rajdowego zachowania i trzymać jakieś stałe tempo, a nie porywać się w wielu miejscach z motyką troszkę <laughs> tutaj na słońce. Dlatego no te początki nie były z całą pewnością łatwe. Popełnialiśmy wiele błędów. No nie było to może tyle spowodowane stresem, co tak naprawdę chęcią zrobienia czegoś od razu, czegoś, co tak naprawdę buduje się latami. Chciałem to zrobić jak najszybciej się tylko da. No a nie zawsze to jest takie proste.
Nie zawsze to jest takie proste. Jaki rajd w tym sezonie oceniasz no za taki najtrudniejszy dla was, być może z tego względu, że właśnie zdarzało wam się wiele błędów, że wiele problemów różnych Takich, no, o których być może nawet nie mówiliście podczas rajdu, czy też tuż po nim. Który to był rajd? Który to był występ?
Znaczy ja myślę, że takim najbardziej chytrym dla nas, takim z największą ilością zasadzek, w które niestety daliśmy się władować, był rajd polski w tym sezonie, bo mimo tego, że bardzo, bardzo szybko w miarę zrozumiałem tę jazdę po szutrze, ta jazda po szutrze bardzo mi się spodobała, ustawienie samochodu poślizgami to było coś naprawdę fajnego, ale mimo wszystko, mimo że staraliśmy się jechać bezpiecznym tempem, no zdarzały się jakieś no <laughs> nieprzyjemności, czy złapany kapeć, czy gdzieś tam pokrzywione felgi na jakichś kamieniach, no takie przygody, no, które ciężko było tak naprawdę przewidzieć i na które ciężko przy małym doświadczeniu w rajdach szutrowych było mieć jakiś wpływ. Dlatego no, tych przygód myślę, że żałowałem w tym sezonie najbardziej. Ten rajd polski no, okazał się dla nas chyba najcięższy, najtrudniejszy, mimo tego, że czuliśmy się na nim fajnie, w miarę pewnie, to i tak ten rajd był bardziej cwany niż my, no.
Mhm. No, rajd bardziej cwany niż wy, ojej. Czy jesteście taką młodą, cwaną załogą, tak możemy powiedzieć? <laughs>
No musimy się starać takimi być, no.
Przy okazji pozdrowienia także dla twojego pilota, bardzo go pozdrawiamy, on pozdrawia także ciebie. No musicie być młodą, cwaną załogą. Dzisiaj w ogóle w odcinku specjalnym taka młodość rządzi. Jarosław Noworul, ty i Jerzy Tomaszczyk, czyli tacy ludzie, którzy w rajdach znaczą wiele, a na średnia wieku jest taka niska, można powiedzieć.
Dość, dość niska.
Dość niska, dość niska.
No też troszkę tu jeszcze zaniżam, bardzo się z tego powodu cieszę.
No oczywiście, trzeba zaniżać chociażby średnią wieku, prawda? No i Wojtku, co w przyszłym roku?
Tak jest.
Powiedziałeś, że nieco odważniej można spoglądać w przyszłość, że nieco odważniejsze wyniki, w nieco odważniejsze wyniki być może można celować. Czy chcielibyście zostać w samochodzie klasy N4, czy też kusi ta R-ka i czy te zmiany, które są spowodowane tym upgrade'em do Kitu R, czy one mają duży sens według ciebie, czy też nie?
Znaczy ja myślę, że RK z całą pewnością kusi, każda jakaś nowość, każdy nowy bajer kusi i chciałoby się to od razu mieć, ale prawda jest taka, że na samochód...
Taki gadżet, prawda, można powiedzieć. Jesteś gadżeciarzem w ogóle?
No szczerze powiem, że tak, lubię jakieś takie nowości techniczne jak najbardziej.
Tak. Mhm.
No ten samochód grupy R bardzo, bardzo byśmy chcieli mieć, ale to prawda jest taka, że sobie też na ten samochód grupy R trzeba zasłużyć, trzeba wykorzystać w 100% ten samochód, który my mamy, a no żeby jechać tą N-ką jeszcze szybciej, no trochę jeszcze trzeba się w nią wjeździć i myślę, że trzeba odważnie jeździć wiele rajdów, może nie tyle odważniej, co bardziej pewnie. <clears throat> I to spowoduje, że tą N-ką da się przyjeżdżać jeszcze więcej, jeszcze szybciej, jeszcze wyżej, dlatego no ten upgrade na kit R4 nie jest nam tak naprawdę na dzień dzisiejszy jeszcze potrzebny.
7 rund rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski to dużo, mało, czy to jest liczba, którą lubisz? Myślę, że to Krzysztof Hołowczyc by polubił, on chyba siódemki też lubi, prawda?
<laughs> Ja szczerze powiem, że można powiedzieć, że w sam raz, aczkolwiek z perspektywy zawodnika, no to dla mnie zawsze będzie mało. Czy by było 12 rajdów, czy 15, no to dla mnie zawsze będzie mało. Zawsze będę chciał jeździć jeszcze więcej, ale
Z perspektywy sponsora to za dużo, prawda? Czasami. <laughs>
no 7 jest okej. Myślę, że na tyle, że do każdej rundy będzie można być przygotowanym w 100% dobrze.
W 100% dobrze, to znaczy jak? Tak, żebyście mieli odpowiednią ilość testów. Powiedz, ile kilometrów testowych potrzebujesz do tego, żeby jeździć szybko, jeździć sprawnie, no i jeździć bezpiecznie, żeby ten samochód dowozić do mety przede wszystkim.
Znaczy ja myślę, że w podobnych warunkach przed rajdem fajnie zrobić około 100 km, 150 km testowych. To jest naprawdę dużo i są to kilometry, które procentują. No i też ważne jest, żeby te kilometry testowe właśnie robić z głową, robić mądrze od początku, żeby już każdy pierwszy kilometr nie był wjeżdżaniem się w samochód, tylko jakby rozwijaniem swoich umiejętności i no na tym się skupialiśmy, na tym się będziemy skupiać i będziemy to jeszcze poprawiać.
Mhm. Powiedz tak, kolejne pytanie od jednego z naszych słuchaczy. Jak rozpoczynała się twoja przygoda z rajdami? Dla tych wszystkich, którzy nie wiedzą, jak ta przygoda się zaczęła. Jaki samochód był twoim pierwszym samochodem i czy kiedyś marzyłeś o tym, że będziesz jeździł Subaru Imprezą, marką kultową, samochodem kultowym w zespole Lotos Subaru Poland Rally Team?
<laughs> No takim pierwszym moim samochodem rajdowym był Fiat Cinquecento, który więcej stał w garażu i trzeba go było naprawiać niż jeździł, także <laughs> no, z całą pewnością nie była.
Ale polecałbyś ten samochód? Czy polecałbyś ten samochód w tej chwili zawodnikom, czy też kierowcom, którzy chcą zacząć starty w KJS-ach, no i się zastanawiają, od jakiego auta?
Ja myślę, że to jest bardzo dobre auto na początek jakby rajdowej kariery, jakiejś tam rajdowej przygody w ogóle, gdyż jest to samochód dość trudny w prowadzeniu, mimo tego, że mocowo szału nie robi, ale jest dość nerwowy w prowadzeniu, dość trudny i no naprawdę trzeba przyłożyć, żeby tym samochodem też jechać szybko. No wiadomo, jechać szybko, no na tyle szybko, żeby być najszybszym i w ogóle te tańsze klasy na początek są chyba najlepszym wyborem, gdyż szlifowanie właśnie tych swoich umiejętności jest ważniejsze niż inwestowanie w sprzęt.
Inwestowanie w sprzęt, mówimy o klasie R4, o klasie Super 2000. Czy Wojtek Chuchała nie marzy kiedyś o tym, żeby wystartować samochodem klasy Super 2000, właśnie taką prawdziwą grupą, takim samochodem, no, który jest stworzony do tego, żeby się ścigać, samochodem, który jest stworzony do tego, żeby jeździć po odcinkach specjalnych.
Znaczy ja powiem szczerze, że samochód grupy N, nasze Subaru jest na tyle <laughs> fajnym samochodem, że naprawdę nie mam co narzekać i nie mam co tam się bić z myślami, żeby jeździć Super 2000. Bardziej mi się tak naprawdę marzy start samochodami w WRC w Mistrzostwach Świata. To by było naprawdę coś fajnego. To byłoby, myślę, dopiero niezłe wyzwanie.
Wojtku, wywalczyliście tytuł Mistrzów Polski w grupie N i chwała wam za to, no ale przyznasz, że rywalizacja w grupie N, czy też ilość zawodników startujących w grupie N w tym roku no, nie była jakoś powalająca, prawda?
Mhm. No prawda jest taka, że trzeba było...
No, oczywiście nie z waszej winy, przesiedli się do klasy R4 chociażby.
Oczywiście, no trzeba było rajdy przede wszystkim dojeżdżać i dojeżdżać je czysto, nie popełniać większych błędów. No tempo też było w grupie N niezłe, ale fakt faktem ta rywalizacja nie była zbyt potężna. Były rajdy, gdzie było trochę więcej zawodników, ale na niektórych rajdach ta frekwencja naprawdę była kiepska. <clears throat> No bardziej to wynika z tego, że wszedł kit R4 i większość zawodników się do tych R-ek przesiadło i myślę, że to jest po prostu większym kłopotem tutaj, ale samochód N nie jest specjalnie wolniejszy od samochodu R4 i myślę, że również można się z tymi R-kami porównywać.
A czy to jest cel na przyszły sezon, żeby się porównywać z tymi R-kami jeszcze mocniej, żeby naciskać tych erkowiczów, którzy też czasami no, popełniają błędy chociażby, którzy no, tną się bardzo mocno o różne pozycje, ale myślę, co was może cieszyć, że no, osiągacie tą N-ką, tak jak powiedziałeś, całkiem, całkiem dobre rezultaty.
Mhm. No myślę, czemu nie? Plan ugryzienia zawodników w lepszych samochodach, no to jest idealny plan do własnego rozwoju, gdyż gorszym samochodem jadąc lepiej od innych, znaczy gorszym, no ciężko to nazwać gorszym, jakimś trochę słabszej specyfikacji, to są naprawdę minimalne różnice między tymi samochodami, ale daje to znowu idealne, idealne możliwości wykazania się dla zawodnika, dlatego uważam, że to jest świetny plan.
Mhm. W trakcie sezonu, w zasadzie już na samym początku sezonu, w twoim zespole, na twoim prawym fotelu zmienił się pilot. Powiedz, jak z nowym pilotem ci się startuje, jak wam się współgra po prostu.
Znaczy to jest fajne, że bardzo, bardzo ambitnie w dwójkę podchodzimy do tych startów i cały czas czy ja, czy Kamil się rozwijamy, wpadamy na miliony nowych pomysłów. Zazwyczaj są to dobre pomysły, które działają, wyłapujemy jakieś błędy w naszym opisie, które no ciężko było sobie w ogóle wyobrazić, że jakaś tam mała, mała rzecz może przeszkodzić, czy może jakaś informacja niepotrzebna może źle wpłynąć na przykład na jeden przejechany zakręt, <clears throat> a jeżeli takich błędów się tam wkradnie na odcinku kilka, no to te straty już rosną do sekund, do kilku, kilkunastu sekund. Dlatego myślę, że na tym oczywiście cały czas pracujemy. Jest to również rzecz, którą dopracowaliśmy. Myślę, że już na tyle, że te rajdy można jechać zdecydowanie szybciej niż w zeszłym sezonie.
A powiedz, czy w sezonie 2012 zostaniecie razem w zespole, czy będziecie jeździć razem?
Tak, no plan jest taki, że będziemy jeździć z Kamilem. Jeszcze się bardziej postaramy do tych naszych startów przyłożyć i zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale bardzo optymistycznie patrzę na ten sezon. Myślę, że ostatni rajd pokazał, że jesteśmy w stanie przyjechać na podium i fajnie, fajnie byłoby to powtarzać, gdyż Naprawdę na tym podium jest, szczerze powiem, fajnie.
Komfortowo dosyć się czujesz na podium, prawda?
<laughs> Bardzo, bardzo mi pasuje.
A czy komfortowo czujesz się w zespole, który no, jest większym zespołem niż ten, w którym startowałeś w zeszłym roku, w zespole, w którym no, jest chyba troszeczkę inny podział funkcji czasami. Być może masz pewien większy komfort, jeżeli chodzi o różne sprawy, no ale być może w niektórych sprawach wolałbyś mieć większą kontrolę nad różnymi rzeczami.
Znaczy to jest zespół, w którym no aż głupio się nie poświęcić, aż głupio się nie wykazywać, gdyż każdy w tym zespole pracuje na 100%, każdy wykonuje swoją pracę idealnie, bardzo profesjonalnie, no i też jakby się poczułam do obowiązku, żeby wszystko robić dobrze. <laughs> Absolutnie tu się nie czuję jakby na... No nie ma żadnych zgrzytów, wszystko działa idealnie.
Mhm.
Atmosfera w ogóle jest bardzo, bardzo przyjemna, <laughs> bardzo luźna i śmieszna wielokrotnie, dlatego przy całym oczywiście profesjonalizmie, dlatego no jest to wymarzony zespół, uważam.
I o to chodzi, żeby się dobrze współpracowało. A jak współpraca z panem Leszkiem Kuzajem w programie Wydaje ci się, że umiesz jeździć? I pytanie słuchacza, czy nie boisz mu się pożyczać auta?
<laughs>
Nie wiem, dlaczego takie pytanie zadał słuchacz, ale zrobił to słuchacz.
No.
I takie pytanie rzeczywiście przyszło do naszego radia. Przyszło przed kilkoma sekundami. Nie boisz się?
Znaczy boję się. Zawsze jak Leszek wsiadał do naszego samochodu treningowego, no to
To tak jak wiesz, jak byłeś młody, czy zabawki też pożyczałeś, na przykład nie bałeś się, że ktoś ci zepsuje zabawkę?
<laughs> no szczerze powiem, starałem się Leszka nie podpuszczać, bardziej uspokajać, ale spisał się w miarę dobrze, <laughs> dlatego nie mogę mieć żadnych pretensji ani wyrzutów dla niego. Fakt faktem, chwile stresu były, no ale wszystko było jak najbardziej w porządku.
Czyli jak wsiadał do samochodu treningowego, tak, to tak czułeś się troszeczkę nieswojo.
Trochę tak.
Trochę tak, trochę tak. To było pytanie od słuchacza i masz bardzo wiele pozdrowień w ogóle od słuchaczy, którzy bardzo cię lubią i bardzo cię szanują jako kierowcę. I jeden ze słuchaczy napisał tak, że zdziwił się, że ten sezon wykonałeś na tyle bezbłędnie, w sensie błędów, które na przykład kończą rajd tak zupełnie i permanentnie.
Mhm, bardzo się cieszę, że kibice są z nami, jak najbardziej oczywiście też ich wszystkich pozdrawiam i myślę, że w przyszłym sezonie tym bardziej ich nie zawiodę i pokażę się jeszcze z tej drugiej, może jeszcze troszkę lepszej strony.
Może troszeczkę lepszej strony. Wojtku, cóż, serdecznie ci dziękuję za tą rozmowę. Nasz program już dobiega do samego końca.
Wielkie dzięki.
Jest 21. Czas, że tak powiem, pójść w miasto. 21 w piątek. Serdecznie dziękuję ci za tą rozmowę. Mam nadzieję, że w trakcie sezonu kolejnego będziemy rozmawiać jeszcze wielokrotnie. A na rajd Barbórki Warszawskiej się wybieracie i wybieracie się jakimś samochodem, jakieś modyfikacje być może?
No wybieramy się naszym samochodem. Tutaj nasz STI troszkę zmieni twarz na bardziej agresywnego potworka, gdyż No zmiany, które są możliwe, z większą zwężką, dlatego no troszkę przybędzie mu tych koni mechanicznych.
Mhm. Czyli kolejną gwiazdkę dodacie może do tego gwiazdozbioru, <laughs> prawda?
Dokładnie tak. Dlatego myślę, że uda nam się nim fajnie pojechać, pobawić i również ku uciesze kibiców parę jakichś ładnych poślizgów, jak się to w żargonie rajdowym mówi, zapiąć.
No to tego tobie życzę, tego wam życzę, tego życzę całemu zespołowi. Serdecznie dziękuję ci za rozmowę i życzę dobrego weekendu.
Dzięki wielkie. Dzięki wielkie, miłego weekendu dla Ciebie, Karol, miłego weekendu dla wszystkich.
Do usłyszenia. Dzięki.
Pozdrawiam.
Do usłyszenia wzajemnie.
No, na razie.
This might be who you are.